Zawezwał wszystkich do kancelarii premiera i jednoznacznie powiedział, że no, to jest inwestycja, która musi być zrealizowana i która nie może czekać ani chwili więcej. I to spotkanie przyniosło, myślę, bardzo dobre efekty. Widzimy je dzisiaj w postaci tego czeku wsparcia dla oddziałów neurologii, neurochirurgii w Zamojskim Szpitalu, ale też warto wspomnieć o drugim takim dziele pana premiera Sasina, czyli rządowym programie wymiany ambulansów. W ramach tego programu 13 karetek trafiło na Lubelszczyznę i dzisiaj miałem przyjemność wspólnie z panem dyrektorem stacji ratownictwa podpisać ostatnią 200. umowę w ramach tego programu na ambulans, który trafi do Biłgoraja. Także bardzo, bardzo dużo dobrych decyzji dla ochrony zdrowia na Lubelszczyźnie dzięki działaniom pana premiera Sasina udało się osiągnąć. Za co bardzo serdecznie dziękuję, dlatego że też, szanowni państwo, wszyscy wiemy, że potrzeb jest w ochronie zdrowia bardzo wiele, jest jeszcze przed nami wiele rzeczy, które należy zrobić, które też, nie ukrywam, warto poprawić, natomiast warto zawsze pamiętać o tym, że regiony są silne siłą właśnie tych regionalnych liderów, no i niewątpliwie kimś takim jest pan premier Jacek Sasin. Także raz jeszcze bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan minister mnie zawstydza.
Panie premierze, no, prawda czasami jest bolesna, kole w oczy. Tak jest i w tym przypadku.
Panowie ministrowie, pozostaje nam chyba tylko, panie pośle, zapraszamy też tutaj, pozostaje nam tylko przekazać panu dyrektorowi, pani ordynator ten symboliczny czek. Mam nadzieję, że te pieniądze się przydadzą, a <laughs> jestem pewien, że zostaną bardzo dobrze spożytkowane.
Bierzemy, bierzemy.
Bierzemy, bierzemy,
Bardzo proszę.
Bierzemy i panie premierze, na pewno nie zostaną zmarnowane.
bierzemy, bierzemy.
Nie mam co do tego wątpliwości.
Natychmiast zostaną wykorzystane i nie tylko na to, tylko zaprosimy, jak będziemy już mieli uruchomić ten kompleks, to myślę, że przyszły rok to życzymy sobie, żeby pan premier przyjechał do nas.
Tak, oczywiście. Listopad. Będzie 25 lat oddziału neurologii pododdziału udarowym.
Będzie mi bardzo miło, bardzo dziękuję.
I nie będziemy się wstydzili tego.
Bardzo dziękuję, bardzo miło.
Patrona mamy dobrego, więc na pewno to zrealizujemy.
Tak jest, ja myślę, że patron czuwa nad
No jasne.
A teraz ja jeszcze może dwa słowa.
wszystkimi sprawami.
Chciałam gorąco podziękować jeszcze raz panu premierowi, panu ministrowi za pomoc i zdobycie tych bardzo, bardzo potrzebujących pieniążków, które będą nam służyć do otwarcia oddziału udarowego z pododdziałem udarowym. Chcę powiedzieć, że już zaczęliśmy już próbować zamawiać sprzęt, bo musimy go wykorzystać do końca tego roku. Będzie to wspaniały oddział, będzie to oddział 60-łóżkowy, gdzie będzie 40 łóżek udarowych, gdzie pacjenci będą dumni i zadowoleni, bo w chwili obecnej mamy 39 łóżek, a to jest tragedia.
Nie mieszczą nam się, ponieważ zostały zlikwidowane oddziały udarowe w powiecie Tomaszów, Biłgoraj, Hrubieszów. Wszystko idzie na Zamość, a my w szpitalu co? Nie jest gumy.
A my damy radę.
Nie możemy pomieścić. Ale dzięki współpracy i jeszcze raz głębokie uznanie i podziękowanie dla Państwa. Jeszcze raz dziękuję. Panie premierze, na Pana ręce, na ministra i posła Zawiślaka, który po prostu bardzo nam pomógł.
A ja jeszcze, tak jak zapowiedziałem, proszę planować te wydatki na kwotę jeszcze o 2 miliony większą, bo za chwilę tu się pojawi marszałek województwa, który
Będzie 4.
Rewelacja, brawo!
wiezie tamte walizki z pieniędzmi, wiezie w bagażniku, także będzie to łącznie 4,5 miliona do wykorzystania już.
Panie premierze, wielkie uznanie.
No to myślę, że wystarczy nam na doskonały oddział i kompleks.
Już zaczynamy. Projekty są, a oddział jest. Chcę powiedzieć, że wczoraj na tej sali była embolizacja tętniaków, ponieważ jako jeden z nielicznych oddziałów po prostu embolizuje tętniaki, zarówno tętniaki i z krwawiących ssaków, jak i niekrwawiących.
Także ona nie stoi, tylko pracuje już.
I wczoraj były tu wykonane z sukcesem. Także bardzo dziękuję, pacjenci są zadowoleni.
Bardzo się cieszymy, że jest to już ratowane zdrowie i życie mieszkańców Lubelszczyzny, Zamojszczyzny, tej ziemi, że mieszkańcy tej ziemi mają dostęp rzeczywiście do najwyższej jakości technik medycznych.
Tak, życie. Tak.
Mam nadzieję, że będziemy to rozwijać. Jestem o tym absolutnie przekonani również w najbliższym czasie, w najbliższych latach. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Dziękuję panu premierowi.
Jeszcze raz dziękujemy. No, może staniemy tutaj, ja sobie.